Boję. Wiecie co? Ten lizak jest przepyszny. Bardzo mi smakuje. A to ci dopiero. Niepotrzebnie się bałam. To było takie pyszne, szkoda, że tak mało. Kurczę, zupełnie zapomniałam o pszczole. Spadaj mi stąd! Szybciutko. Ej, tylko mnie tu nie gryź. Przecież się uratowałam. Gdzie ja mam moją klepkę? No dalej, leć stąd i to jak najszybciej. O, mam cię! Zakręciło mi się w głowie. Mogłabyś być ostrożniejsza. Zaraz mi guz wyrośnie. O nie, moja kolej, żeby zjeść tego paskudnego lizaka. Jeśli nie zwracać uwagi na tego karalucha, to rzeczywiście jest całkiem dobry. Nawet bardzo dobry. Smakuje mi. Och, to okropne. Nie rozumiem, jak ona może to jeść. Niam, niam, niam. Ojej, a gdzie jest karaluch? Czy ja go połknęłam? O nie! Tutaj jest! O rany! A! Mam nadzieję, że go złapałam. Nie ma go tutaj, dziewczyny. Gdzie on się podział? Jest na twojej głowie. Co? Pomocy! Ratunku! Spokojnie, Miley, spokojnie, zaraz cię uratuję. No tak. O, udało się.